Witam serdecznie na kolejnym moim filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą i aktualności z podziemi. Wszyscy, co mnie tutaj znają, to wiedzą, że ja śląsko dziołcha i tu pitola po śląsku. I godōm o wszystkim i o niczym i po prostu o różnych sprawach życiowych i o tym, jak dotrzeć do siebie, jak po prostu rozwiązać te wszystkie kłamstwa, w których my żyli, które nam serwowali przez całe nasze życie i teraz dochodzi do tego, że zaczynamy się budzić i godōmy: what the fuck, co to kurwa ma być? Co to było, jakie kłamstwa i wszystko. I teraz w tym filmiku dzisiejszym chcę podjąć taki temat, żeby wam powiedzieć tak, że ten cały rozwój nasz, ta cała nasza przemiana, to nie jest tak, że my to tam roz za czas zrobimy coś. To tak samo jest jak ze wszystkim. Co robisz systematycznie, to nam przynosi największe efekty. Przede wszystkim sport to pokazuje, czyli systematyczna praca z ciałem pokazuje efekty, że mocie więcej, nabierocie więcej siły, więcej mocie energii, więcej mocie kondycji, większą kondycja. I tak samo jest z tym naszym światem wewnętrznym. I teraz nie godōm o tym, żebyście napierdalali przez cały dzień i tylko się transformowali, tylko we wszystkim musi być ta równowaga, ale żebyście sobie to wzięli też do serca. Przede wszystkim łączenie się ze źródłem, łączenie się ze Stwórcą i taka codzienna higiena w tej kwestii. Ale dzisiaj do czego zmierzam? Do tej pracy wewnętrznej, bo ona jest praktycznie jedyną naszą drogą do tego, żeby zmienić nasze życie. Na zewnątrz nic się nie zmieni samoistnie, samo z siebie, jeżeli my nie zmienimy tych naszych przekonań. Czyli te przekonania to jest tak jakby ten plan budowy. Plan budowy tego naszego życia to są te przekonania, bo na nim zbudowany, to tak jakbyście budowali dom, najpierw musicie mieć po prostu plan budowy, czyli zrobiony przez architekta, cały ten schemat, jak to będziecie mieć ten swój dom wybudowany. I potem dopiero idziemy dalej, czyli te przekonania to są te główny motor tego, co my na zewnątrz dostajemy w naszym życiu. Tak jak już wam to powiedziałam, te przekonania są bardzo głęboko w naszej podświadomości. I te przekonania, one są budowane na podstawie tego, co w życiu człowiek, no, nasza rodzina, czy nasi rodzice, czy nasze społeczeństwo, czy to, w jakich szkołach my byli, to wszystko te przekonania są budowane na ich przekonaniach, czyli oni to posyłają dalej i my budujemy, tak jakby bierzemy to za nasza prawda.
I teraz jeszcze jedna jest droga budowania przekonań. Ona jest zbudowana na traumach i na ranach. I teraz chciałabym w tym filmiku wymienić pięć podstawowych ran, które się cały czas przejawiają i przeplatają i są prawie u wszystkich ludzi. Jeżeli tam ktoś pracuje czy jako konsultant, czy jako terapeuta, to się też z tym na pewno spotyka, że praktycznie przewija się tylko i wyłącznie tych pięć podstawowych takich ran. I jak my będziemy umieli je rozpoznać, to będzie nam też łatwo po prostu sobie z nimi poradzić. I też właśnie te rany, które wynikały na podstawie tego, czego my doświadczali w życiu, na tych ranach się zapisywało się przekonanie, czyli program. Też tu używam takich słów może, których nie każdy to zrozumie. Jo, jak godōm program, to mōm na myśli to przekonanie, które tam gdzieś zostało na tym zbudowane. I teraz chcę wam wymienić tych pięć podstawowych ran, takich traum, które się w życiu człowieka w większości wszyscy tego doświadczamy. W większości. Oczywiście są tam wyjątki, bo też ludzie tutaj przychodzą, inkarnują na ta ziemia z różnymi poziomami świadomości. Bo mamy takie wrażenie, że czasami jedni mają życie usłane różami, albo idą i są przenoszeni przez kamienie, a drugi dostawał taki wpierdol, że nawet nie wie, jak się nazywa i kaj je przód, a kaj je tył. No, to ja należę do tych drugich. Ale wiem dlaczego. I teraz wracam do tego tematu mojego filmiku, czyli pięć tych podstawowych ran. Pierwszym jest odrzucenie. Ja będę spoglądać na kartka, bo musiała sobie to zapisać, żeby się nie popitolić, nie pomylić. Czyli pierwsze jest odrzucenie. I tu może to być, w różny sposób się to może zadziać, że na przykład już się to dzieje przy urodzeniu, jak dziecko zostaje oddane na przykład do adopcji. Ono po prostu to wyczuwo to, że zostało odrzucone przez matka. Odrzucenie już może być nawet w łonie matki. Jak matka nie chce tego dziecka, które się tam tworzy, nie chce, chce na przykład usunąć, a potem się okazuje, że jednak przetrwało to dziecko, to już w tych komórkach tego dzieciątka zapisuje się ten program, że ja czuję odrzucenie i że nie jestem dość dobra, nie warta miłości i w tym momencie tworzy się ta rana odrzucenia i na tym się tworzy ten program, czyli ja nie dość dobra taka, jaka jestem i odczucie, na tym jest położone odczucie odrzucenia. I często zanim my wiemy, o jaki program chodzi, to najpierw się pojawia, ten program już wystrzeli, ale pojawia się emocja, emocja odrzucenia, czuję się odrzucono. I oczywiście jako dzieci my nie wiemy o tym, że tam takie rzeczy się nam podziały i że nam się to kajś zapisało i że my tego nie umieli naprawdę poczuć, bo nam nie pozwalano na to i też nasze ciało fizyczne nie było na tyle odporne, duże, żeby móc to przepuścić przez siebie, dlatego to się zamknęło w tym naszym ciele, jako w tym worku energetycznym, które nazywam ciałem bolesnym, czyli te ciało energetyczne. I teraz Drugim, ja jeszcze wracając do tego odrzucenia i potem właśnie to mamy ten zapis tej traumy, mamy zapis tego doświadczenia i potem dusza chce doprowadzić do tego, żeby my się całkowicie uzdrowili, opróżnili z tych emocji, żeby my je mogli rzeczywiście poczuć. Bo gdyby w tamtym czasie my to wszystko mogli odczuć prawdziwie, to by się to same przetransformowało i by to już nam nie odpalało. Ale to, że nasze ciało wtedy małe, było za małe, żeby ten cały zbiornik energetyczny móc przepuścić ten cały ból przez siebie, <clears throat> te ciało musiało poczekać do tego, żeby dorosnąć i żeby ten dorosły ja wziął za to odpowiedzialność i wziął to na klata i to przepuścił przez swoje ciało. To jest bardzo w taki prosty sposób, wam to przekazuję, żebyście to zrozumieli, ten sens tego wszystkiego, że na tej planecie największym pożądanym diamentem jest pierwiastek zwany ból, który jest nam potrzebny do naszego rozrostu, rozwoju, żeby nasza dusza się poszerzała. I ten ból nam jest zadawany przez całe nasze dzieciństwo po to, żeby nazbierała się ta mgła energetyczna do tego, żeby potem, jak już zaczniemy dojrzewać i się budzić, że takie rzeczy są w nas, te emocje wszystkie w nas wypierają i chcemy, nie wiemy, co potem z nimi zrobić, no to większość ludzi bierze coś, żeby to stłumić. Ale my świadomie my to bierzemy na klata i to wszystko przepuszczamy po kolei i przywrócamy jakby z tego cienia te wszystkie dzieci, które tam zostało im zadany ten ból. I nie szukamy na zewnątrz tego pocieszenia w formie partnera, w formie koleżanki, w formie przyjaciela. Oczywiście to wszystko jest dobre, tylko jeżeli to jest nieuzależnione, my się do tego nie przyczepiamy. Bo ja nie mam nic przeciwko temu, żeby mieć partnera i żeby mieć przyjaciół, tylko żeby to nie były relacje uzależniające. No i w tym momencie, jak stajemy się dorośli, to bierzemy odpowiedzialność za te nasze wewnętrzne dziecko i integrujemy te dziecko z tego cienia, które tam zostało odrzucone i zostało to zamrożone tam, w tym miejscu. I wtedy go przywrócimy jakby do życia poprzez danie mu swojej uwagi, swojej miłości i tego, czego potrzebuje w tym danym momencie. Czyli potrzebuje może zrozumienia, potrzebuje pocieszenia, potrzebuje przytulenia, potrzebuje być, żeby się wypowiedzieć do końca, żeby jego prawda czy jej prawda została wypowiedziana. Drugi punkt to jest tak zwana rana opuszczenia. Ona nie jest do końca tym samym, co odrzucenie. Odrzucenie to jest całkiem inna energia. Opuszczenie to zazwyczaj jak nam właśnie dzieci są opuszczane przez ojca na przykład w trakcie małżeństwa, jak matka jest z ojcem i nagle na przykład ojciec odchodzi i dziecko jest małe i to widzi na przykład, że ten tata odchodzi albo mama odchodzi i wtedy to dziecko zapisuje program opuszczenia, że to przez niego teraz rodzice się rozeszli i już to ma zapisane, bo z nikim o tym na ten temat nie godo i dlatego nie umie tego przekonania zmienić i na tym się już zaklyszczo ta emocja opuszczenia i potem dostanie w życiu sytuacja, że na przykład wchodzi w partnerstwo i kobieta go albo mężczyzna opuszcza. I może wtedy te odczucie tego opuszczenia wychodzi na powierzchnię po to, żeby się uzdrowić. Czyli te wszystkie zdarzenia, które się dzieją na zewnątrz, są po to, żeby my mogli dotknąć tej rany, żeby ona mogła być widzialna i żeby my ją mogli do końca poczuć i ją zintegrować, uzdrowić w sobie samym, nie z zewnątrz, tylko sami uzdrawiamy siebie poprzez miłość własną do samego siebie, a ta miłość nie wypływa z nas samych, tylko wypływa z źródła, z którym my są połączone. Bo ja miała jeden najważniejszy problem przy pracy z wewnętrznym dzieckiem, powiedziała, what the fuck, ta dziołcha mało, ona nie ufo tej wielkiej, no to jak ją mam wytworzyć teraz poczucie, że ta mało się w końcu otworzy na ta wielko, jak ta wielko sztyjc nie dotrzymuje słowa, albo zaś się tam kaś wkręci w jakąś relację, której nie służy, albo zrobi tam coś, to jak ta mało mojej ufać? No ano tak, że bierzemy ten aspekt tego wewnętrznego człowieka dorosłego, który jest połączony ze źródłem i wtedy mamy nieograniczone moce, nieograniczony zbiornik miłości, który przepływa do tego wewnętrznego dziecka i teraz go napełniamy tym odczuciem nieopuszczenia, czyli odczuciem przyjęcia, odczuciem zaopiekowania się, odczuciem poczucia bezpieczeństwa i wkładom, i py a py, krok za krokiem. Ja czasami praca wewnętrzna tych 4 kroków, których tam mam też na moim kanale, ja to robię prawie codziennie czasami, bo jak chyca jeden temat, to on ma taki ogon od szczura, że tam jest przyczepionych, różne temaciki są przyczepione jeszcze do tego i to idzie głębiej, warstwami, że naprawdę wy sobie nie myślcie, że to jest praca jednego dnia, albo jednego tygodnia, albo jednego miesiąca. To może trwać nawet lata, ale nie biercie tego z takiego punktu widzenia, że ja teraz będę ślęczyć i cały czas na tej pracy wewnętrznej siedzieć. No ja naprawdę mogę wam dać przykład swojego życia, że te efekty są naprawdę widoczne i życie się całkowicie zmienia, naprawdę, wierzcie mi, ja myślała, że ja już nie wyjdę z tego gówna, że ja jest przypadkiem po prostu nie do uzdrowienia i nie do uleczenia, a naprawdę i jak wzięłam się za to i ten ostatnie 2 lata, jak że przypierdoliła, przyspieszyła gazem, powiedziała se kurwa nie, od Po prostu zostawiam wszystko za sobą i zajmuję się tylko i wyłącznie tym, żeby to wszystko po prostu doprowadzić do domu, do siebie, I to nie jest samolubne, co ja tu godom, no to jest po prostu miłość do siebie samej i że jest cały czas w tym procesie, bo cały czas przychodzą testy z zewnątrz, gdzie jeszcze przekrocza swoje granice i oczywiście te przekraczanie tych granic i mówienie o tych granicach też może być nadużyte przez różnych ludzi, którzy powiedzą, a teraz stawiam granice, odpierdol się, nie? I ranią też po prostu tych drugich ludzi, ale czasami trzeba naprawdę postawić twardo granicę, jak ktoś wam za bardzo wchodzi po prostu w was albo za mocno was tam gdzieś od was czegoś oczekuje. Teraz kolejnym punktem jest trzeci punkt, to jest złamanie zaufania. To jest mocny też, mocny taki trigger, który większość dzieci doświadcza w swoim życiu. Tutaj mogę zacząć od drastycznych sytuacji, jak przemoc seksualną, jak molestowania i tam inne właśnie rzeczy. Tam właśnie dochodzi do tego, że dziecko jest otwarte i nagle nie wie, co go czeka i tu nagle ktoś nadużywa jego zaufanie, nadużywa po prostu jego ciała i tak dalej. I tutaj dochodzi do masywnych, masywnych właśnie złamania zaufania, ale to wszystko jest do uzdrowienia, wszystko, nawet te najgorsze rzeczy, żebyście o tym wiedziały. Nie ma przypadku beznadziejnego. I teraz właśnie w tym momencie, jak dostajemy takie doświadczenie, oczywiście to mogą być też łagodniejsze sytuacje w życiu, że ktoś was tam w szkole nie dotrzymał słowa, zdradził albo coś tam, takie rzeczy też tam mogą być pod tym punktem. I w tym momencie też w swoim życiu potem będziecie doświadczać jako dorośli rzeczy, które są związane z złamaniem zaufania. I te zaufanie trzeba odbudować przede wszystkim do samego siebie, ufać sobie, ufać swoim emocjom, swoim uczuciom, swoim kobiety też mają przede wszystkim bardzo mocno wyczulono intuicja i my często sobie dały wmówić, że my gówno wiemy, że ja mam schiza, że ja odpierdalam coś, a ja po prostu czuła, że tam ktoś z kimś się spotykał wbrew temu, że była jakaś inna umowa. I ja po prostu pewne rzeczy czuła nawet na ciele i ja se to spychała na dół i go popierdoliło mnie, wpadła w jakąś paranoja albo mi schiza odpierdalo. Nie, po prostu my czujemy rzeczy, których my nie widzimy nawet, bo mamy takie umiejętności. I jeżeli te wszystkie programy będą, te wszystkie przekonania wyczyszczymy, te wszystkie blokady uwolnimy, to my będziemy umiały naprawdę no, rzeczy wiedzieć, nawet myśli innych ludzi i widzieć różne obrazy, widzieć to, co się może wydarzyć. No wszystkie takie rzeczy się potem przed nami będą otwierać.
No i właśnie te wszystkie zdarzenia, które nam się zdarzają w życiu, one prowadzą do tego, żeby nas uzdrowić. I my sobie myślimy, że dostawamy wpierdol i jakieś ciosy, a to wszystko się dzieje po to, żeby te rzeczy wyszły na powierzchnię, żeby my je mogli dobrze poczuć i zintegrować w sobie, w tej wewnętrznej miłości do samego siebie, w tym akcie pojednania tego wewnętrznego dziecka, które wysyła Ci sygnał, czego teraz potrzebuje najbardziej. To jest w tych 4 krokach bardzo fajnie opisane w tym moim filmiku. To se możecie go znaleźć na moim kanale. Oczywiście nic nie zastąpi sesją czy konsultacją TMT tak zwanej, czyli transformacja, manifestacja, technika transformacji i manifestacji. Mega narzędzie, gdzie dusza Was prowadzi i prowadzi Was do największych jakby ciemności waszej podświadomości i ona Was po prostu uwalnia krok za krokiem, warstwa po warstwie od tych wszystkich ciężarów i ciało się zamienia, ciało się przemienia, dlatego że te ciężary się po prostu uwalniają i wszystko wraca do równowagi, do harmonii. Teraz czwarty punkt to jest rana upokorzenia. I to też możecie w różny sposób, bo na przykład przy molestowaniu seksualnym, czy tam przy wykorzystywaniu, to dziecko może czuć właśnie to złamanie zaufania, ale też może czuć upokorzenie. To mogą być w tej jednej ranie dwa różne odczucia i jeszcze odrzucenie i opuszczenie, wszystko do kupy tam może się zapisać, nie? Także to są bardzo mocne, mocne sytuacje, ale tak samo Wam powiem, że po prostu wszystko to jest do uzdrowienia, wszystko jest do zharmonizowania, możecie potem powiedzieć, decydujecie Wy, tworzycie jakby nowy, wchodzicie z nową deklaracją i nową decyzją w Waszym życiu, że od dzisiaj jesteście nowym człowiekiem i to, co stare, nie ma na Was żadnego wpływu, ale to najpierw musi być wyciągnięte z tego systemu energetycznego i to tak nie idzie zrobić przed tym, bo są tacy mądrale <clears throat> w tym świecie duchowym i ezoterycznym, od którego ja się mocno dystansuję, że on miłość, tylko miłość wszystko uzdrowi, miłość wszystko uleczy, tu, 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 hokus pokus, p, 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 p. I już jest wszystko załatwione, już ty nic nie musisz, ty wszystko tam za przeszłości nie ma, patrz do przodu, tylko do przodu, nie ma, kurwa, nie ma, jak ci to samo odpierdoli, nawet nie wiesz kiedy. Tak to działa po prostu. <clears throat> Ja próbowała na różne sposoby stłumić i zapomnieć, ale niestety i tak mnie to dogoniło. I teraz ostatnio z tych ran, które już kończymy teraz ten filmik pomalutku, jest tak zwana zdrada. No to też może być na różnych poziomach się to może dziać. Także tutaj i potem doświadczymy właśnie w naszym życiu dorosłym, takiej zdrady, ale to nie musi być zdrada tylko między partnerami, to może być między przyjaciółmi, to może być biznesowo. I jak wam się to będzie cały czas powtarzać, to po prostu jest to znak, że to jeszcze nie jest do końca poczute, jak to się odczuwa, ta emocja. Wy to musicie czuć, ta emocja i pozwolić jej wypłynąć na powierzchnię. Ale problem jest w tym, że nikt nam nigdy nie powiedział, jak my mamy naprawdę czuć, bo my sobie myślimy, no dobra, ja to czuję. Ale jak ja robię na przykład sesję TMT, to jak ja na przykład stukam w te dwa miejsca, które są miejscami magicznymi do tego, żeby wyciągnąć to wszystko na powierzchnię, to taka jedna emocja tego odczuwania tej emocji, na przykład zdrady, ona może trwać nawet pół godziny, że ja to tak mocno wyciągam i przepuszczam przez moje ciało i samo się to transformuje i dochodzi do tego, że to się samo po prostu ulatnio, że ja już potem tego nie czuję. Ale może przyjść, że znowu z jakiejś innej strony przyjdzie jakieś doświadczenie, żeby to sprawdzić jeszcze, czy naprawdę jeszcze tam to masz, czy jeszcze to odczuwasz, ta emocja i ja powiem, aha, no jeszcze tam coś jest. Ale już mniej tego jest, już jest z innej strony trochę i to są takie te warstwy, jak cebula, obieramy te wszystkie warstwy, żeby dojść do tego sedna. A te sedno to nie jest to, że my będziemy bez jakichkolwiek odczuć i że my będziemy bez problemów. Tylko te triggery będą odpalać cały czas, tylko będzie różnica, jak my na to reagujemy i jak szybko wracamy do równowagi po takim triggerze. Kiedyś to ja kurwa rok siedziała w jakiejś stodole i w jakiejś piwnicy, a dzisiaj trwa to pół godziny, 10 minut, czasami zauważam w sekundach i to się już wszystko zadziewa w moim systemie. Ale jak są jakieś tematy gorsze, to no to chuj, no to będę leżeć i płakać. No i dlatego ja se na to wszystko teraz już pozwalam i nie oceniam się i nie pozwalam nikomu, żeby mnie o to oceniał, bo zmierzyłam się z moim największym lękiem, który jest odrzuceniem. Zmierzyłam się z tym, że ktoś mnie oceni za to, jako że jest i teraz mi to koło dupy leci po prostu, jak ktoś mnie będzie oceniał, że ja płaczę albo że jest jakimś gburem, nie? No, rozumiecie, o co mi chodzi. Czyli te 5 podstawowych ran, które się cały czas przewijają i tam ich nie ma, nie ma ich więcej, tam jest ich tylko tyle i to wszystko po prostu jest do uzdrowienia i do zrobienia, żeby to wszystko zharmonizować i być tak jakby w tej swojej energii, tą potęgą siebie i potem z tego poziomu będziecie widzieć, jak relacje będą wyglądać. No są normalnie, no nie, to jest po prostu bajka, jak w tym momencie relacje wyglądają między ludźmi, jakie są dojrzałe, jak trigger odpalo z jednej strony i trigger odpalo z drugiej strony, nie ma palcem wytykane, ty skurczybyku, coś ty mi zrobił, ja cię teraz pogonia i po prostu jest całkiem odwrotne działanie, idziemy do wewnątrz i wewnątrz siebie wszystkie problemy rozwiązujemy i na zewnątrz dostawamy jakby odpowiedzi tej naszej wewnętrznej pracy. Tak to działa i o tego jest świadkiem w moim życiu i w życiu moich klientów, nie moich klientów, <laughs> tylko moich uczestników moich sesji, bo się myla z tym słowem, którego nie lubię używać.
I chcã wōm jeszcze powiedzieć takŏ jedna ciekawostka, że osoby, które sōm zdeterminowane i pracują nad sobą, to nawet sie zmieniŏ ich otoczynie. Zmieniają się ich własne dzieci, które miały kiedyś jakieś problemy, były jakieś nadpobudliwe i można byłoby iść z nimi do psychologa i nad nimi pracować, a to wcale nie była praca nad tym dzieckiem, tylko praca nad rodzicem. Tutaj też rodzic zaczyna ze sobą pracować, zaczyna więcej miłości i czułości mieć do samego siebie, to nagle zmienia się jego stosunek do swoich dzieci i nagle dzieci odczuwają się kochane, odczuwają poczucie bezpieczeństwa, bo się to wszystko tutaj poprzemieniało, zrobiło się ta praca i na zewnątrz to dostajemy jakby w odpowiedzi. Ale nie zawsze oczywiście i też się nie oceniajcie, jak na przykład jesteście już, na przykład wasze dzieci są już dorosłe i one idą swoją drogą i się do was na przykład, nie że się nie odzywają, ale nie spędzają z wami za wiele czasu, to też jest zdrowe, bo one mają iść po prostu swoją drogą i mają swoje życie tworzyć, a nie być przyklejone do rodziców, nie? Także tutaj z każdej strony to możecie potem patrzeć na to, nie? Dobra, no to jŏ kōńczã tyn filmik dzisiejszy i zapraszam Was serdecznie, jeżeli będziecie potrzebować mojego wsparcia, skorzystajcie przynajmniej z jednej takiej konsultacji, sesji, to będziecie widzieć, na czym to polega, jak to pracuje od wewnątrz i potem jak będziecie to robić same, to będziecie czuły, że idziecie dobrą drogą i dobrze pracujecie z tym ze sobą, nie? Także zapraszam Was do kontaktu i do usłyszenia do następnego razu.